Dzień dobry. Dziś przygotowałem dla Was trzy ciekawostki o jaguarze, lwie i, i lampardzie. Zapraszam do oglądania. Numer jeden. Ciekawostka o jaguarze. Czy wiesz, że des- deseń, czarne rozety otaczające czarne kropki jaguar ma najbardziej skomplikowany wzór na sierści wśród kotowatych? Ułatwia mu on kamuflaż. Numer dwa. Ciekawostka o lampardzie. Czarne niektóre lampardy mają czarną sierść i nazwane są czarnymi panterami. Cętki na sierści widać u nich tylko w dobrym świetle. Ciekawostka numer trzy. Ciekawostka o lwie. Czy wiesz, że ryk króla może się nieść na odległość dziewięciu kilometrów? Ryczą tylko samce, najczęściej o zmierzchu, oznajmiając innym, kto rządzi w okolicy. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do więcej takich odcinków.